Nie nagrywaj tego, panie. 5-minutowa przerwa w raz, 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 raz. Raz i dobrze, to są zawsze piwa bezalkoholowe od pierwszego tego przejazdu aż do dzisiaj. Zawsze tego typu trunki się u nas gdzieś tam pojawiają. A to już, proszę Państwa, edycja sierpniowa 2013 i proszę spojrzeć, w ciągu dnia lampa, 30 parę stopni i to zaowocowało ponad 200 rowerzystami, czyli podaję, proszę Państwa, przeliczyłem na kółka ponad 400 kółek. Ja jeszcze ten rocznik to pisałem maturę z matematyki, to szybko policzyłem. Ponad 200 rowerzystów w sierpniu na Night Bikingu i to był bez wątpienia sukces, to bez wątpienia nas gdzieś tam ucieszyło, uradowało. Tak, taki tłum wyglądał, gdy jechał przez miasto. To jest akurat, jak żeśmy tam wjeżdżali tym tunelem pod dworcem PKP, tam pod tą galerią katowicką. Chyba wtedy jeszcze nie było, bo ona dopiero była otwierana we wrześniu, ale jeszcze tam u góry jeszcze roboty tam młotem pneumatycznym walili, a my tam tynk na głowy, nie, <laughs> się sypał, a my nie boimy się, jadymy, nie? A my jadymy, bo co tam, połowa to synki tych, no, górników, to tam tynk nie że zawsze pod koniec jakiegoś night bikingu losujemy nagrody. Nagrody są, znaczy nie no, chciałem powiedzieć gorsze i lepsze, nie, zawsze są super, zawsze są bardzo, bardzo, bardzo fajne. Tutaj akurat, proszę Państwa, mamy nagrody, które były losowane w sierpniu tego roku. Tam widać troszeczkę po lewej stronie w głębi bilety między innymi na siatkówkę mężczyzn. Proszę Państwa, koniec apel.
Na powitanie lata żeśmy zrobili sobie 200 km. I się rozchudzi.